Dzień dobry, szanowni, miło was zobaczyć. Słońce nam może dzisiaj trochę przeszkadzać, bo to jest ta chwila, która podobno zwiastuje nadejście wiosny. Nie wiem na jak długo, ale na razie rzeczywiście słonko może tu trochę narozrabiać. Wybaczcie, postaramy się tego wszystkiego unikać. Witam was bardzo gorąco i jestem ciekaw, czy to widzieliście. To znaczy na pewno to widzieliście, bo siła tego komunikatu jest taka i takiego natężenie, że nie mógł tego ktoś nie zobaczyć. Chyba że w ogóle nie jeździ po mieście albo jest ślepy. Ale ja chciałem wam pokazać naszą siemianowicką, endemiczną postać tego komunikatu. Trzy sztuki na jednej ścianie. To ma zresztą swoje marketingowe uzasadnienie. Taki komunikat budzi poruszenie, on budzi zaciekawienie, on budzi konieczność refleksji, dlaczego aż tyle, co jest w tym komunikacie, co on głosi, jak jest ważny. A ten komunikat jest straszny w swojej prostocie. Inaczej mówiąc, jest strasznie prosty. Nie bardzo prosty, tylko strasznie prosty. Bo zawarte w nim jest łgarstwo, którym próbuje się was nasycić. Tam narysowano jakąś banalną żaróweczkę, opisano wartościami 60 i 40. Do tego równanie takie dla szóstoklasisty, z którego wynika, że wysokie koszta energii to jest koszt działania tak zwanej polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Tej złej, niedobrej, zamachniętej na wasze pieniądze Unii Europejskiej. Co więcej, to są kolesie, którzy za wasze pieniądze próbują wam udowodnić, że są cacy, że nie ponoszą absolutnie żadnej winy za to, co się dzieje, bo to jest konieczność i oni robią, co mogą, ale na Unię Europejską nie poradzą. No chcieliśmy w niej być, to musimy teraz płacić takie wysokie rachunki. To są wasze pieniądze i to chyba nie małe, bo chciałbym swoją drogą wiedzieć, ile kosztuje wynajęcie tych wszystkich nośników reklamowych, która firma tym się zajmuje, jak została wyłoniona. Pewnie przyjdzie kiedyś czas na to, aby to wszystko wyjaśnić. Tak czy inaczej, to są wasze pieniądze. Za wasze pieniądze ci kolesie próbują wam udowodnić, omijamy kolejny taki banerek, że są cacy i właściwie nie mają nic wspólnego z tymi podwyżkami. Ten komunikat jest prosty po to, abyście go zrozumieli. I co zrozumiecie? Odczytacie te wartości, wielkości? No pewnie, że odczytacie. I o to właśnie chodzi. On ma być taki banalny. Do was ma dotrzeć, szanowni, że gdybyście od swoich rachunków za prąd odcięli te 60%, to zostanie to, co macie zapłacić. Każdy potrafiący liczyć do 10 człowiek zobaczy ten rachunek i złapie się za głowę. 60%? Ponad połowę mógłbym odjąć od mojego rachunku i tyle musiałbym zapłacić? No to ta Unia jest naprawdę nieuczciwa. To jest w tym wszystkim coś głęboko niesprawiedliwego. Co więcej, ten efekt, ten komunikat podbiją kolesie, którzy są teoretycznie rozgarnięci, dobrze wykształceni, z prawniczymi tytułami, mają mandat społeczny pochodzący z wyborów parlamentarnych, posłowie. I oni będą wam mówili, podczas konferencji prasowej, że tak to właśnie wygląda. Są stacje telewizyjne, które przerwały ten bełkot. Powiedziały, nie, szanowni panowie, chcecie łgać? Bardzo proszę, ale nie u nas. Inne stacje z kolei dotrwały do końca, ale potem postanowiły, że jednak wyjaśnią, jak wyglądają te wszystkie proporcje i jak wyglądają rzeczywiście rachunki za prąd i kto za nie ponosi odpowiedzialność. Oburzenie w kręgach władzy jest święte. Są skargi do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w tej sprawie. Do tego tam doszło. Tymczasem przekaz, który wysłali tym panom dziennikarze, jest równie banalny jak zawartość tych billboardów. Prosty i łatwy do zrozumienia. Chcecie łgać? Nie ma sprawy, ale u nas to nie przejdzie. Jesteśmy od pokazywania, jak jest naprawdę. I tu pojawia się największy problem, bo po drugiej stronie tego banalnego przekazu 60 i 40 będą musieli stanąć ludzie, którzy będą chcieli bronić innego kształtu tych rachunków, ale nie będzie im tak łatwo, ponieważ nie będą w stanie tak łatwym równaniem wykazać, jak rzeczy się mają. Nie będą w stanie dlatego, że to wyliczenie będzie nieco bardziej skomplikowane i może nie wszystkim będzie chciało się tego słuchać, albo przyłączyć do tych wyliczeń, albo je przeanalizować. Wszyscy muszą to zrozumieć. Rachunek 40-60 jest prosty, jak konstrukcja cepa. Nieco bardziej skomplikowane wyliczenia mogą być obijane z daleka. Możemy je nie chcieć dziś przyjąć do wiadomości, po co? To jest łatwe, to jest proste. Unia nas oszukuje. Co więcej, to jest ta sama Unia Europejska, która próbuje nam zdemontować nasz wymiar sprawiedliwości, który tak fajnie, tak mądrze, tak logicznie, tak błyskotliwie zreformował pan Zbyszek i jego koledzy. To są dokładnie ci sami ludzie. A komunikat obliczony jest właśnie na to. Zastanówcie się. Już teraz, choć może w odległej perspektywie, czy warto się z tą Unią kolegować? Mamy z nią same kłopoty, na dodatek jeszcze zabierają wam pieniądze. Nikt wam nie powie, co zrobiono z kasą, którą w ten sposób pozyskano, z tych właśnie opłat. Nikt się do tego nie przyzna. Te pieniądze, o czym już mam nadzieję wiecie, wcale nie zasilają budżetu Unii Europejskiej, tylko polski budżet. Te wielkie energetyczne molochy płacą do polskiego budżetu pieniądze, z których polskie państwo powinno zrobić użytek, reformując filozofię energetyki w Polsce, zmieniając ją na bardziej oszczędną, na bardziej zieloną, na mniej emisyjną i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są ciężkie miliardy złotych. O te kwoty pewnie już też się obiliście. 25 miliardów złotych pozyskano z tego tytułu tylko w minionym roku. Był rekordowy, to prawda, ale tyle mniej więcej tej kasy spłynęło do polskiego budżetu. Zgodnie z prawem, z takim właśnie przeznaczeniem. Zreformujcie tą opartą na węglu wysokoemisyjną energetyki. Co z tymi pieniędzmi zrobiono? Nie wiadomo, ale na pewno nie to, co należało zrobić. Jeżeli pomysłodawcy tej kampanii się posługują tak prymitywnym przekazem, pozwólcie, że ja też, bo mi wolno. Wiecie, co można kupić za 25 miliardów złotych? Nie wiecie?
A elektrownię atomową jedną, taki blok na 1200 megawatów. Czy ja to wyliczyłem? Nie. Nie. Minister Tchórzewski w 2017 roku był ministrem energii, zdaje się. I wtedy właśnie tak nam odpowiedział na pytanie, czy energetyka atomowa w Polsce ma przyszłość. 25 miliardów złotych, tyle musiałby kosztować jeden taki blok energetyczny. Być może mielibyśmy w budowie, ale zaawansowanej elektrownię atomową, gdyby te pieniądze wydawano tak, jak należy. Już nie chcę wyliczać, ile można byłoby za to postawić farm fotowoltaicznych albo fotowoltanicznych, jak mawiał jeden z ministrów w rządzie Zjednoczonej Prawicy, albo farm wiatrakowych. Nawiasem mówiąc, to wasza, szanowni rządzący, ustawa 10H spowodowała, że ten biznes po prostu umarł. Wiatraków się w Polsce po prostu nie opłaca w ogóle lokować ani farm budować. To by się też mogło zmienić, gdybyście oczywiście o tym pomyśleli, ale wam pieniądze były potrzebne na coś całkiem innego. Ja też to mogę zrozumieć, no bo przecież polski emeryt nie może przymierać głodem. Polska matka potrzebuje kilkuset złotych dla swojego dziecka. Polskie dziecko potrzebuje kilkuset złotych na wyprawkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można te plusy wyliczać jeszcze bardzo długo. Uznaliście, że ta kasa będzie wam potrzebna między innymi na to. Okej, wasza odpowiedzialność, ale nie mówcie nigdy więcej w takim razie, że jesteście genialnymi ekonomistami, którzy poradzili sobie z finansami publicznymi także w ten sposób, że wystarczyło nie kraść. Kradniecie, szanowni państwo. Kradniecie nie tylko w ten sposób, o którym już kiedyś mówiłem, że nie radzicie sobie z inflacją, którą sami wywołaliście. Kradniecie nasze pieniądze także w ten sposób. Bo to jest mniej więcej tak, jakby dziecko sobie na SKO zbierało na rower, a tata by kupił meblościankę. A potem ją spalił jeszcze na jego oczach. To jest mniej więcej taka ekonomia i taka filozofia. Więc nie mówcie, szanowni państwo, że świetnie wam idzie, boście te pieniądze po prostu zajumali. Ukradliście i wydaliście je na zbożny cel, to prawda, ale nie ten cel mieliście na myśli. Mieliście na myśli wyłącznie wsparcie swojego politycznego zaplecza. Zadbanie o elektorat, uśmiechnięcie się do tych ludzi. Robicie to zresztą cały czas. Na Polskim Ładzie stracili emeryci, więc nagle się okazało, że deus ex machina czternastka jednak będzie. To są ciągle te same mechanizmy. Ja się niespecjalnie o nie obrażam zresztą, bo na tym polega polityka. Tak to niestety działa. Tylko stańcie w prawdzie. Nie wygadujcie nigdy więcej, że jesteście genialnymi ekonomistami i potraficie naprawiać polską gospodarkę, bo kradniecie te pieniądze gdzie tylko się da, nawet z tych przedsięwzięć, które powinny być finansowane z opłat za emisję CO2. Nawet z tym nie potraficie sobie poradzić i nawet po te pieniądze sięgnęliście. Co więcej, nie potraficie nam tego wytłumaczyć, gdzie one są. Jesteście pytani o to cały czas, ale żadnego tłumaczenia z waszej strony nie słyszymy. Mówię wam to wszystko, szanowni, po to, abyście widząc te wszystkie zidiociałe plakaciki, nie dali się nabrać. Po prostu tak nie jest. To miało w założeniu wyglądać całkiem inaczej. Jeżeli komukolwiek się wydaje, że Unia Europejska zrezygnuje z tych swoich, no dobra, być może bardzo ambitnych programów budujących zieloną energię, to jest w wielkim błędzie. Nie, nie zrezygnuje i będzie to trzeba zaakceptować albo brnąć w takie właśnie konflikty. A ktoś kiedyś z tej kasy was rozliczy, boście ją zajumali.
Patrzcie więc na te billboardy, ale miejcie do nich właściwy stosunek. Moim zdaniem taki jest właściwy. Bardzo krytyczny i bardzo zdystansowany. Ta banalna prawda zawarta na tym plakaciku nie ma żadnego związku z opisem rzeczywistości. Krótko mówiąc, nie dajcie się nabrać. Dziękuję, że wpadliście. Być może to jest temat odległy trochę od waszej codzienności, choć nie do końca, bo te rachunki prędzej czy później trzeba będzie zapłacić, ale byłoby dobrze, gdybyście wiedzieli, kto za to naprawdę odpowiada. I nie wierzcie w to, że gdyby odciąć te 60%, to naprawdę wasze rachunki spadną do 40%. Dziękuję, że wpadliście. Koniecznie podajcie dalej. Szerokości.